Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra i witam was w kolejnym odcinku z gry Punch Club. Dlaczego zaczynamy w menu? Bo widać, że można już zagrać sobie w Punch Club w demo. Więc myślę, że to też wam pokażę, jak będzie wyglądała druga część tej gry. Cóż, co dziś będziemy robić? Dobre pytanie. Szczerze powiedziawszy, jak wiecie, byłem na weselu, więc parę dni nie było filmów. Z jednej strony niestety, z drugiej strony pobawiłem się troszkę na weselu, więc dobrze. W sumie, czy my mamy fabuła? Właśnie, postępy. Pomści puszka. Porywacze kota srogo za to zapłacą. Właśnie, czyli musielibyśmy znaleźć porywacze puszka. Partnerzy. Poproś Roya, aby pomógł ci w przygotowaniach. Pokonaj Billa. Aha, czyli Bill też jest do pokonania. Tu jeszcze mamy znak zapytania. Zostań mistrzem ligi. Tu mamy znak zapytania. Tu znak zapytania. Czaszki dla tronu czaszek. Awansuj do strefy czerwonej. Don wszystkich donów. Poznałeś Dona. Tu jest coś zablokowane. Tu jest zablokowane, to jest licencja zawodowca. Odnieś zwycięstwo w turnieju i zdobądź licencję, aby móc mienić się zawodowym fighterem. Odnieś zwycięstwo w turnieju. Tylko czekajcie, no to... Tylko że który to będzie turniej? W sumie to nie wiem. Dobra, czyli tak, tutaj nie mamy walki, tutaj nie mamy walki. Kasy trochę mamy. Punktów nie mamy, więc może by poszedł do... A przejdźmy się pieszo do Tylera. Chcę się sprawdzić. Nie dowiesz się tu nic więcej na temat... Co? Nie dowiesz się tu nic więcej na temat autodestrukcji? Dobra, są kosze, jak zwykle. Nic tu nie ma, może następnym razem poszczęści mi się bardziej. Ale w sumie po co nam kosze, jak my mamy kasy tyle, że... Czyli co? Czyli w barze wychodzi na to, że w barze już sobie nie powalczymy. Jest deptak, gdzie jest dom. Tak się właśnie zastanawiam. Biuro Mika. Udajmy się do Mika. Może u niego się czegoś dowiemy. Zapytaj o jedzenie, podziel się swoją mądrością.
No nie wiem, czy to jest coś, co chciałem zobaczyć. Dobra, zapytaj o jedzenie. Chcesz kupić mi obiad? Wiem, że masz pieniądze. <laughs> Dobra, okej, to już widzieliśmy. Czyli tutaj się nie dowiemy nic. Tu jest spożywczak. W związku z tym, że nie mamy walk, a mamy dość dobre statystyki, może pojedziemy do pracy. Przemyślimy to wszystko przy robocie. Przy okazji zarobimy trochę pieniędzy. Skoczymy do spożywczaka, kupimy jakieś żarcie. Nie pamiętam w ogóle, co mam w lodówce. No i potem będziemy myśleć, bo gdzieś tam pisze, że odnieść zwycięstwo, czy coś takiego. Dobra, mamy walkę. Podziemny krąg i znowu jest ich dwóch. 182. Mamy więcej życia. Żelazna kurtyna, pominięcie ataku, niskie kopnięcie. No dobra, niech będzie. Nieco pancerz. Ostatnio już żeśmy z nimi walczyli w sumie. Dobra, przyspieszmy to, ale widzę, że już mnie leje, ale on też dostaje. Oj, oj, oj. To można powiedzieć, że idzie na krawędzi. Coś bym wymienił, tylko teraz nie wiem co w sumie. Mamy unik. Twardy blok mamy. To zabiera 4. Dajmy to. Dobra. Ajajajaj, energia rośnie. Dobra, czyli tak. Gościa żeśmy położyli. Spróbujmy. Nie, nie położyliśmy. Aha, on się przewrócił z tego. Dobra, przegraliśmy. Tylko 2 punkty, 20 i straciliśmy oczywiście zdrowie. Nie wiem, czy u niego się coś dowiemy, bo przeważnie to jest tak, że... Wiem. To już znamy ten tekst, czyli tutaj nie będzie nic więcej. Cóż. O, tu jest... Znowu? Ale ja mam słabe zdrowie, wiecie co? A miałem jechać do tego.
Dobra, no chyba musimy to kliknąć, nie ma innego wyboru. Dobra, udaj się. Wygląda na to, że ta maź jest powiązana z jakimiś starożytnymi technologiami. Nie wiem, skąd to wziąłeś, ale mam teraz szczura laboratoryjnego, który ogrywa mnie w pokera. To chyba efekt uboczny mieszania genów. Mieszanie genów? Znam kilku gości w kanałach, którzy będą coś o tym wiedzieć. Swoją drogą Casey coś o tym wspominał. Pracuję w pizzerii. Kiedyś przygotowałem dla niego specjalne przyprawy. Mówił, że są niezwykle popularne wśród jakichś mutantów. Muszę o to zapytać Casey'a. Czyli jednak można ruszyć fabułę w jakimś stopniu. Tylko że ja bym wolał, bo wiemy, że jeżeli tam pójdziemy, to będziemy się prawdopodobnie bić. A skoro będziemy się bić, to potrzebujemy dużo zdrowia, czyli tych serduszek. Tylko że ja jestem głodny, muszę wstać niestety. O, mam jeszcze jedzenie. O, mikstura ziołowa, ohydny aromat, jeszcze gorszy smak, ale dodaje 50 energii i 15... 50 energii i 15 zadowolenia. Dobra, zjedzmy jedno i zjedzmy mięso. Okej. Jeszcze jedno mięso sobie zjedzmy. I chodźmy się na chwilę przespać. I myślę, że możemy się udać do Casey'a. Spytać go o te różne mikstury i tak dalej. O tych mutantów. Czy jak to tam ten gościu mówił na siłowni. Czyli ta skrzynka, można powiedzieć, że to jest taka podpowiedź, gdzie się udać, w razie czego. Tylko teraz tak. Wstańmy. Knajpa, to jest chyba to. Casey. Co nowego? Mutant, o. Cześć Casey, te aligatory, którym dostarczam pizzę, to nie są halucynacje, to prawdziwi mutanci. Aligatory? Tak, w porządku z nich goście, zieloni, ale mili. To główni klienci kupujący moją specjalną pizzę. Wiesz, może dlaczego tak wyglądają? Musiałbyś zapytać ich mistrza, tylko że on nie rozmawia z byle kim. Najpierw musisz zdobyć jego szacunek, a najlepiej wykazać się pokonując jego uczniów. Rozumiem, nie powinno być trudno.
Ok, czyli dzisiaj może, nie wiem, czy pójdziemy tam walczyć. Dragon Ray 2, 5, 4, 4, 4, 8. To, co mamy, z tym idziemy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Mam nadzieję, że będzie wygrana, więc... No nam energia szybko dość rośnie. Dobra, lecimy z tym samym, nie zmieniam nic. Dobra, gościu pokonany. Pięknie, mamy 20 punktów, 60 zadowolenia, 60 dolarów i minus 10 zdrowia. Ok, jest w porządku, więc zapisz się już na kolejną walkę. Skoczmy może do spożywczaka. I patrzcie się. My nawet, szczerze powiedziawszy, byliśmy, nie wiem, czy jedną, czy dwie zrobiliśmy. Mieliśmy ponad 900 teraz, jako chodzi mi o ten. Dwie tutaj w pracy byliśmy, dwie tak jakby zmiany, ale dzięki temu, że tu byliśmy na walce i tu żeśmy wygrali, to mieliśmy ponad 900 dolarów, więc gdybyśmy tak walczyli non stop, to mi się wydaje, że nawet nie musielibyśmy już pracować. To po prostu dostawalibyśmy kasę za walkę. Dobra, to teraz tak. Tylko jak tam iść? Musiałbym... Pracuj jako dostawca, zapytaj o firmową pizzę, co nowego, zamów pizzę. Zapytaj o piąta pizzę z hitem. Tak, interes się kręci. Kiedyś zarobię na tyle, by grzać tyłek na Cyprze. Chcesz spróbować pikantną pizzę? Ja stawiam. O! Jasne, proszę, weź jedną. Słuchaj, mam do dostarczenia zamówienie specjalne. Właśnie o to mi chodziło. Hej, twoja pizza. Dobra, jest Bill. Bill ma 445, my mamy 448. Myślę, że tylko, że on ma im większą postać dysponuje pulą wytrzymałości, czyli tak jak my, tym niższe otrzymuje obrażenia.
Coś nam tam uderzył. O! O, teraz coś ładnie siadło. Fanga widzę, że działa. Cios pięścią na odlew, cios ręką dalszą, silny cios. A fanga ile? O, fanga jest... Nie no, fanga jest dobra. Lecimy z tym samym, zobaczmy. O, siadło ładnie. Energia się kończy. No dobra, myślę, że dojeżdżamy gościa. Dobra, wygraliśmy z jednym. Dostaliśmy 8 punktów, 30 zadowolenia i tylko 5. To była dobra walka. Okej, pokonaj Billa. Nie nazwałbyś tego pestką, ale skopałeś jego zieloną kloakę? Wróć jeszcze. Mój brat Mark mógłby rozprostować ogon i się z tobą zmierzyć. Pokonaj Marka. Mark jest drugim z braci. Pokonaj go. Chyba będziemy musieli zadać Bobu całej rodzince. Bobu? To było pokręcone. Drzewko umiejętności. Właśnie. Mamy już punkty. Tylko teraz tak. Waligura. Taktyka oparta o brutalną siłę. To nie. Kopnięcie karate. Ale to za... Według mnie mało to... Atak samobójczy. Niższa szansa na blok unik, ale techniki uderzające zużywają o 30% mniej energii. Na razie mi się wydaje, że skoro mamy ten... O, nie wiem jak to się nazywa, zapomniałem teraz nazwy, ale to co nam dodaje energii przez to, że unika, nie unik, a nie pamiętam, mniejsza z tym. Dobra, karkołamacz. Zastępuje cios pięścią na odlew, większe obrażenia. Trafienie może spowodować, że przeciwnik będzie zmuszony ominąć swoją fazę ataku. No, to jest spoko. Zużywasz 15% mniej energii w trakcie treningu. I czołówka. Wysoki cios pięścią na odlew zastępuje. Zadaje większe obrażenia, ale zużywa więcej energii. To zużywa 7 energii, a to też 7. Ale zadaje 13, to zadaje 10. Tylko że tu jest to, że trafienie może spowodować, że przeciwnik będzie zmuszony ominąć swoją fazę ataku. 13 też bierę. Dobra, bierzemy karkołamacza.
Tak, i teraz tak, zabijaka. Modyfikator obrony po aktywowaniu daje dodatkową szansę na powstrzymanie fazy ataku przeciwnika. Modyfikator obrony po aktywowaniu daje dodatkową szansę na powstrzymanie fazy ataku przeciwnika i rozpoczęcie własnej. To by było też spoko. Zakuty łeb. Im większą postać dysponuje pulą wytrzymałości, tym niższe otrzymuje obrażenia. Właśnie, to jest też spoko. Czyli zakuty łeb i zabijaka na pewno bym chciał wziąć. Czołówkę a raczej nie, bo z tego co pamiętam, bodajże Fanga. Fanga bodajże brała też 13, znaczy się 13 dawała obrażeń, więc no chyba, że możemy to sprawdzić w sumie. Tu gdzieś chyba była Fanga, czy mi się zdaje? Tu nie widzę Fangi, czekajcie. Droga tygrysa? Nie. Tu jest. A, widzicie. Czyli wychodzi na to, że większe obrażenia wymaga więcej energii. Tylko że celność ma 85, pobiera 9 energii i zadaje 13 obrażeń. 13, 85 i 9, 13, 65, 7. Czyli tu co prawda mielibyśmy mniejszą celność, te same obrażenia, ale mniejszy pobór energii. Więc w sumie ta czołówka też nie jest taka głupia, jeżeli chodzi o Fangę, tylko że no Fanga jednak jak tutaj ma celność, w sumie też nie wiem, na czym polega ta celność, no ale trudno, dobra. Wybraliśmy, więcej punktów nie mamy. Gdzie ja bym się mógł udać? Jak nasze statystyki? No jesteśmy głodni. Więc tak, może skoczymy sobie do apu. Aha, my już mamy wszystko, dobra, to co ja bym jeszcze mógł wziąć? Mrożona pizza też daje 10. Aha, napój energetyczny. Dobra, weźmy ze 3 napoje energetyczne i weźmy ze 3 pizze. Dobra, troszkę wydaliśmy kasy. Trudno się mówi. Zastanawiam się, co z tym... Gdzie to jest? Gdzie to jest? Tu. Odnieść zwycięstwo w turnieju i zdobądź licencję. Dobra. To teraz tak. Tu i to jest tak. Liga amatorska, podziemny krąg. Typ terminarz walk, następna walka.
Czyli mi się wydaje, że tu bym musiał wygrać chyba. Tylko że nie jestem... Underground Fight, zawodnicy, walki. Szczerze powiedziawszy, nigdzie tutaj nie piszę, który to jest Underground Fights, postęp w lidze. Walki wytrzymałościowe, wygraj 2 razy z rzędu. Losowi przeciwnicy to nie, dobra. No ale niestety tutaj nigdzie mi nie pisało. Dobra, zjedzmy. Co daje na jedzenie dużo? Dobra, zjedzmy to. Okej. I cóż, udamy się jeszcze do domu Roya. Zobaczymy, czy... Zakochaj się, nie, bo my jesteśmy jeszcze zakochani. Bodajże, ale możemy z nią porozmawiać. Dajmy jej prezent jeszcze. Ach, to urocze, dziękuję. Jesteś kochany, dziękuję, czyli dalej mnie kocha. Chodźmy pogadać z Rojem, zobaczymy. Wyluzuj się z Rojem, chodź na browca, trenuj razem, sparuj razem, anuluj. Ale mogę mu tutaj pomóc coś z tym. Czyli tutaj mi spadają wszystkie statystyki. Tylko pytanie, czy to idzie kiedyś naprawić w ogóle? Tu nie mogę nic kliknąć. Jedynie mogę kliknąć ten jakby silnik. Ale szczerze powiedziawszy, spadają mi statystyki i tyle. Nic z tego, co tutaj robię, to mi na razie nie daje. Tu mogę się wylozować, z nią mogę pogadać. W sumie tyle tu mogę kliknąć. Dobra, no to cóż. Może spróbujmy jeszcze raz. Casey. Pracuję jako dostawca. Zapytaj o firmową pizzę. Co nowego Casey? Zamów pizzę. Dobra. Tak, interes się kręci. Dobra, czyli można powiedzieć, że rozmowa idzie w dobrym kierunku. I teraz nie wiadomo, czy czasem... O, właśnie. Mam do dostarczenia zamówienie specjalne. Na ten tekst czekałem. Nie ma sprawy, Casey, zostaw mnie. Jestem tu, by stawić czoła Markowi i skopać mu tyłek. Słyszysz straszliwy hałas.
To ty zbiłeś Billa na kwaśne jabłko? Tak, a ty jesteś następny w kolejce. Nie, nie jestem miękki jak on. Szykuj się na manto. Dobra. 6, 6, 9. Oho, ho, ho, ho. Panie kochany. A czekajcie, co ja w ogóle wziąłem? Modyfikator bloku po aktywowaniu redukuje jeszcze więcej otrzymanych obrażeń, ale też zużywa więcej energii. Energetyk. Modyfikator trafienia po aktywowaniu redukuje szansę na rozpoczęcie fazy ataku. Modyfikator trafienia po aktywowaniu redukuje szansę. Aha. Hak na mięso. Dobra, hak na mięso by był spoko. Tu mamy unik. Tu mamy wysokie kopnięcie, niskie kopnięcie, kopnięcie. Ale jest karkołamacz. To wiecie co? Spróbujmy wywalić karkołamacza, znaczy nie, fangę. Weźmy karkołamacza. Twardy blok, żelazna kurtyna. Technika blokująca, udany blok powoduje odbicie 30% potencjalnych, ale blokuje więcej otrzymanych obrażeń. W sumie nie wiem, co jest lepsze. 2 plus 0,3, 2 plus 0,3 to jest to samo. Na co mi dwa bloki? Wolę iść w hak na mięso. Dobra? Spróbujmy. Na razie powiedziałbym, że nie idzie jakoś najgorzej, chociaż gościu ma dużo więcej życia, zdrowia. Oj, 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 teraz mnie obił dużo, bardzo. Chociaż on też trochę dostaje, ale mi się wydaje, że wątpię, żebyśmy to przeżyli. Więc ja bym zabrał karkołamacza i wsadziłbym fangę. Fanga zabiera dużo, bardzo dużo. Oj, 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 oj. 5 tylko zadowolenia i 30 zdrowia. Jeszcze się za to zemszczę. To było pokręcone.
No cóż mogę powiedzieć. I myślę, że na tym w dzisiejszym odcinku skończymy. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapkę, suba. Pozdro z gór. Trzymajcie się. Cześć.